Mega blisko. Zostaw mnie, ty o kurczę, co w kierowcy. Dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Hogaty, a to są kolejne przygody w BeamNG.drive dzisiaj. W pogoni za maluszkiem wyścigowym z kierowcą, który tutaj nawet siedzi. Uda się ten oto samochód prawdopodobnie jakiejś poczty francuskiej. A wiecie dlaczego? Bo chłop dowiedział się, że kurczę, podwaliłem mu paczki i chcę dowieźć do najbliższego paczkomatu. No oczywiście le paczkomatu, bo to jest La Poste, więc u mnie jest le paczkomat, nie? No. Kanał Lehogaty, Le Paczkomat i La Poste. Także chcą mnie dorwać, wyrwać mi paczkę i wsadzić ją i awizo po prostu wysłać, nie? Dla ludzi. Tak działa chyba poczta mniej więcej. Dupnąć awizo i nara! Koniec roboty. Także zobaczymy, czy uda nam się uciec maluchem. Jeżeli odcinek wam się spodoba, zostawcie łapę w górę, dajcie znać w komentarzach pod filmem, zostawcie też suba, wpadnijcie na G2, Instagrama, Discorda. Wszystkie linki macie w opisie pod filmem. Ej, goni mnie chłop, ty! Okej, dobra, on jest szybki dosyć. Dzisiaj na torze wyścigowym będziemy się ścigali, dlatego wiecie, tak jest wyścigowy style po prostu. Dobra, gościu, uciekam ci tym maluszkiem. Ten maluszek jest dosyć dobry na to wychodzi. 94 na godzinę utrzymuje, 95. I to nie jest nawet jego pełna moc jeszcze. Okej. Już myślałem, że do stówki uda się w ogóle śmignąć. No dawaj, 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 w ogóle powiem wam, byłem dzisiaj świadkiem wyprzedzania, tak. O kurcze, pieczone. Nie, nie, no silnik już poszedł, no chyba sobie jaja robić. O ty Ała, tylko nie w kierowcę. Co ty, chłopie, co ty robisz w ogóle? Czekajcie, co z kierowcą? Co z kierowcą naszego kaszlaka? Kurczę, jest kaszlak chyba. Dobra, co z kierowcą się wydarzyło? No w sumie, ej, kierowcy się chyba nic nie stało. Szyba tutaj cała spadła, ale kierowca jest też chyba cały, więc chyba git. Okej, uciekamy dalej. No, to miałem mówić historię, że byłem dzisiaj świadkiem tego, jak samochód osobowy przejechał bardzo blisko obok rowerzysty. Tak bardzo, że prawie tam było o ty kurcze dziadu, haczone lusterkiem. Powiem wam, no niefajna sytuacja, ale też niefajna sytuacja, jak jest podwójna ciągła. A przez dłuższy czas jest długa prosta tak naprawdę za miastem i macie niestety, no jakoś rowerzystę trzeba wyprzedzić, nie? Też. A rowerzysta no nic temu winny tak na dobrą sprawę, nie? A za wami korek samochodów, które i tak zaraz wyprzedzą. Na drugiego, trzeciego, czwartego czy piątego.
Dobra, nie wiem, czy ten chłop mnie ściga jeszcze, ale uderzył mnie bardzo niemiło. Uderzył mnie wręcz tak, że wyrwał mi kawałek drzwi, na co wychodzi. Miejmy nadzieję, że on się rozwalił. Dobra, jedzie. Kurczę, ja za to wpadłem w jakiś poślizg. Teraz majestatyczny poślizg. Dobra, maluszek da radę, powiem wam. Maluszek nie jest taki słaby. Ty, a jakbym zjechał sobie jakąś taką dróżką? Czekajcie. Tutaj o tędy. Pyk. I teraz tędy. Oj, nie, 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 maluszek, maluszek, nie rozwalaj się, proszę cię. Dobra, ty jedzie za mną, wariat. Myślałem, że sobie już odpuścił albo nie wiem, wywalił się gdzieś. A powiem wam, że widziałem właśnie ostatnio, że jechał kaszlakiem i się tak zastanawiałem, czy wam chodzi o... Bo sobie wpisałem kaszlak i nie wiedziałem, czy wam chodzi o, kurczę, tego twórcę, który nagrywa coś i jest to nazwane kaszlak, czy chodziło wam o ten samochód, który się nazywa kaszlak? W sensie maluszek jest taki jeden. Ej, dobra, zrobiliśmy rollo i dalej możemy jeździć, a chłop gdzie jest? Dobra, jedzie, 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 jedzie. Dobra, szybka ucieczka, let's go. Szybka ucieczka, zjechaliśmy kawałek z toru. Ja zaraz na tor wrócę, na dobre tory. O kurcze, pieczone, ty. Dwie trasy tutaj były do zrobienia. Oj, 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 oj. Ty zjechał na ten złom. Ha, ale dęciak. W sensie mógłbym teraz w drugą stronę pojechać, ale patrzcie na niego, on nie wie, co zrobić. Nie wie, co zrobić. No i prawidłowo. No okej, czy to oznacza, że mu uciekliśmy? W ogóle, czy jest też mapa jakaś? To pytanie do widzów. Czy jest jakaś mapa, na której moglibyśmy sobie pobijać rekordy, jeżeli chodzi właśnie o wyścigi? Takie, żeby potestować kilka różnych samochodów, przełożeń w tych samochodach, żeby właśnie pobijać swoje rekordy. Coś jak wiecie, nie wiem, w Need for Speedzie było po prostu. Braliśmy sobie jakiś samochodzik, nabijaliśmy czas, spisywaliśmy sobie ten czas i wychodziło później, którym samochodem się najlepiej jeździ, który najlepszy w danej kategorii. Coś takiego. Czy byłoby w stanie to zrobić? O kurczę, ty, on dalej jedzie za mną. Ej, ja naprawdę myślałem, że on już odpuścił. O kurczę, pieczone. Dobra. Suń dupę. Suń się, chłopie, no. Dobra, ja go zaraz zrobię. Ty, ja go maluchem przepchnąłem, co jest? Co jest, kurczę? Jak to chyba jakiś Super Mario jest w tym samochodzie, zresztą czerwoniutki cały. O, powiem wam, tylko jest jeden minus na zakrętach. Podnosi całą ośkę. O kurczę, cały bok malucha podnosi. Na takich mocniejszych zakrętach, także to jest giga minus.
Ale nie, samo to, że maluszek utrzymuje się w okolicach 90 km na godzinę, to już jest fajna sprawa. Dobra, po co jest piasek w ogóle na takim miejscu, żeby wyhamował, czy... Dobra, tylko nie w silnik. Super. Świetnie, nadkole bite, jasne. I co, idziecie z takim nadkole, takie nadkole macie walnięte, nie? W maluchu idziecie do ubezpieczalni, ile wam dadzą? Pewnie mniej niż jest samochód wart. Dobra. O kurcze, ty! No on na szczęście nie wjeżdża za mną. To jest giga plus. Chłop za mną nie wjeżdża jak coś na pobocze. Chociaż, no nie rozumiem. On czasem wjeżdża, czasem nie wjeżdża. Dobra, teraz ja się w niego wbiłem. Silnik jest pozbawiony oleju, co wy gadacie? Ten samochód nawet ma napęd nożny, więc... Olej z frytek po prostu można byłoby wlać i pewnie by działał. To jest maluszek. To jest najlepsza konstrukcja, jaką człowiek wymyślił. A po prostu, kiedykolwiek. Oj. Okej, okej. Co z naszym kolegą, przyjacielem? Dobra, jedzie. My też musimy się wyrobić. O, żeż ty, czekajcie, on jest mega blisko. Zostaw mnie, ty O kurczę, co? W kierowcę? W kierowcę? W kierowcę, czekajcie. Dobra. Nie mogę nic zrobić. Dobra, jadę, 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 uciekam mu. Uciekamy, jeszcze stary licznik. Dobra. O kurczę, ja chcę kamerę zmienić, super. Mamy nową O! Oj, oj, oj. Ale to był trik! To było 180 maluchem zrobione! Nice! Jeszcze chłopa zgubiliśmy praktycznie na ten moment. Dobra, powiem wam, że ja uznaję swoją ucieczkę przed gościem. Także let's go. Dobra, jeszcze dwa ostatnie razy spróbujemy jakoś uciec i później zamieniamy rolę. To ja będę tyrał kaszlaka. Dobra, teraz w lewo. Oj, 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 oj. Kurcze pieczone. Dobra. Jedziemy, jedziemy dalej. Ja jestem po lekkim zderzeniu z bandą. Na szczęście to była hi-fi banda, także nic mi się nie wydarzyło. Let's go. Jedziemy jakąś inną trasą, w ogóle po wiadukcie jakimś. Kurczę, ej, było 100. Było 100 na liczniku przynajmniej. Tego mi nie odbierzecie. Dobra, silnik z tyłu, to jest najważniejsze.
No ty gnojku. No ale maluszek ciśnie. Przynajmniej próbuję pocisnąć maluszek. To nawet ja tym maluszkiem próbuję uciec gdzieś tutaj, podziałać. Dobrze, mamy kierowcę! Jezus Maria, co mu się Czekajcie. Panie kierowco. Polska naszywka, jedna ręka w kierownicy dosłownie. A druga to wygląda na... Panie doktorze, mi to wygląda na złamanie z przemieszczeniem co najmniej, nie? O ty kurcze, gnojku. Dobra, rozumiem, on ma złamaną rękę, usztywnił ją sobie sam i teraz ją tak trzyma, ponieważ nie może trzymać jej inaczej. Bo prowadzi. Ty, to ja prowadzę jedną ręką, można powiedzieć. Ja pierdykam, nie no. Wszystkie zakręty są moje. Dobra, dobra. Dobra. Silnik jest pozbawiony oleju. No nie, nie jest. Nic nie jest pozbawione niczego. Uspokójcie się. Dobra, proszę państwa, zatrzymali mnie w tym miejscu. Także dajmy sobie zatrzymaj, teraz uciekaj. Let's go. Teraz to my jesteśmy gościem z poczty francuskiej. I teraz to my musimy dorwać gnoja. Dobra, La Poste. Let's go. La Poste po angielsku let's go. To potoczne określenie używane do rozpoczęcia jakiejś czynności. Dobra. O ty okej, dobra, już rozumiem, dlaczego mógł mnie nie dogonić tak łatwo, kiedy wydaje się, że ten samochód pocztowy jest lepszy. Okazuje się, że jednak nie do końca. Że najgorsza wersja pocztowego samochodu jest jednak gorsza niż przerobiony maluch. W stylu jakiś właśnie wyścigowy. Dobra. Okej. I teraz do prawej. No i spróbujmy go śmignąć, tylko my musimy spróbować go w ogóle dogonić. Ile on jedzie? Z jaką on prędkością tam dupia? Co jest? Dobra, my jedziemy ponad 90 cały czas, ponad seteczką teraz. Dobra, tutaj jest szalony zakręt w prawo. Szybki w lewo. Dobra, teraz musimy go nadgonić. On chyba ma szybsze, wiecie, przyspieszenie tak na początek, ale im dalej w las, tym ja jestem po prostu dużo szybszy. Znaczy dużo jak dużo. Okej, wybrał inną trasę. Trasę, której nie znam praktycznie, więc to może mu coś dać.
Dobra, próbujemy go złapać. Proszę się zatrzymać! Paczka należy do mnie, tylko ja mogę wystawiać awizo w tym mieście. Ale w sumie ostatnio, powiem wam, niektóre paczkomaty są zawalone fest. Co wtedy musicie zrobić? Do jakiegoś punktu odbioru chyba podejść, przy czym to jest takie niefajne, no bo zamawiając na paczkomat chcecie, żeby to było na paczkomacie, nie chcecie na przykład interakcji z innymi ludźmi mieć. Dobra, ty, ale mnie sprankował chłop. Ty, no sprankował mnie, że skręca w lewo. Już byłem obok niego praktycznie. Co jest? Dobra, jeżeli gościu masz w tym samochodzie jakiś dopalacz, boost, cokolwiek, powiedz mi o tym w tym momencie, a wygramy. Ja pierdykam, no. Ej, dobra, to nie będzie takie proste. Ja muszę zmienić pojazd na trochę lepszy chyba. Ewidentnie, ewidentnie. Pojazd, check. Zmieńmy sobie na Autron, Patreon. Dobra, to jest ten La Poste. A jakbyśmy tak zrobili sobie wersję już 1.3. Dobra, może pizza delivery będzie mocniejsza? Nie, nie wiem, nie wiem, nie wiem. O, Electric CM hatchback będzie lepszy, czy nie? Ja pierdzielę, ile tu jest wersji, powiem wam. Od dna fajdania. Dobra, zastępujemy tym. Czekajcie. Dobra, woda, zdrowia doda, jak to mawiają. Czerwony na czerwonego atakuje. Dobra, sportowym nie masz szans, gościu. To już ci mówię. Ej, to z mojej opony! <gasps> Ja myślałem, że to od niego opona zeszło powietrze, w sensie z jego opony. A to z mojej! Że kaszlarze... Co? Co? Czekajcie, że jeden punkt dla maluszka za to? Co jest? On miał być łatwy do skasowania teraz. Właśnie za łatwy nawet. Dobra, jedź, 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 jedź. Zaraz cię tutaj palniemy, tylko kurcze pieczone, no. Znowu go będę musiał nadgonić. Ja pierdzielę, no co jest, że tego chłopa tyle trzeba gonić. Dobra, cyk. Dobra, jeden strzał, drugi strzał. Czy on ma w ogóle jakiś cel do zrobienia jakby? Taki bot na mapie? Czy on ma po prostu uciekać po sznurku, jaki jest rozrysowany na mapie i ma coś zrobić do tego? W sumie to jest też dobre pytanie. Okej, wywaliliśmy go trochę. Ale powiem wam, szkodę całkowitą w nim ciężko będzie zrobić. Mam wrażenie, że to się tam dosłownie raz udało, czy dwa razy. Dobra, musimy uderzyć w tył. Po prostu, to nie ma innej przyszłości.
Okej. Okej, o, co? Nie no, chłop se jaja robi. Kumacie, co on robi? Ucieka, przewraca mocniejsze pojazdy od niego, rozwala wszystko. Dobra, ale on na szczęście nie ma tyle zaparcia, co ja miałem, jeżdżąc maluszkiem. Także ja uciekałem nawet w takiej sytuacji, do samego końca. No dobra, no chyba że krajobraz podziwiamy tylko i wyłącznie. Okej, chciałem go docisnąć do jakiejś barierki, żeby on mi nie wyjechał. Ewentualnie stanąć tak i liczymy na to, że zdobywamy punkt w tym momencie. I to jest praktycznie prawda. Dobra, cyk, cyk. Sport Power, let's go! Niech ten Sport Power pokaże prawdziwą siłę, prawdziwego powera. Dobra, i gdzie go wywaliliśmy? O, ty utrzymał się! Dobra, ten kierowca nie jest zły, jak coś. Dobra. Jedziemy, jedziemy z nim. Dobrze, na barierki. Ale to są te chłonne bariery, więc pewnie nic się poważnego nie stało. Dobra, cyk. Ja ciebie wyciągnę stamtąd, gościu. Dobra, próbujemy, próbujemy. Może w końcu mu się uda. Dobra, let's go. Szybciutko, szybciutko. Dawać tego malucha. 3, 2, 1, bang. Nie. Okej. To jest tak samo, jak mówiliśmy wcześniej. Tego malucha nie idzie strącić normalnie. Najzwyczajniej w świecie nie idzie go najzwyczajniej rozwalić. Najnormalniej rozwalić praktycznie. Kurczę, no nie wiem, ej, powiem wam. Chyba trzeba będzie się zaraz poddać. Jeszcze ostatnie próby podejmijmy przynajmniej. Dobra, trzeba byłoby go do barierki dopchać. Do barierki dopchać tego gościa i mamy zaliczony kejsik. Ja pierdykam, no nie mogę. Jeszcze raz. Jeszcze raz. W co mu muszę palnąć, żeby go wyeliminować? Dobra, na przykład w to. Wydaje mi się, że po czymś takim to już nie ma czego szukać. Akuratnie, więc ja sobie tutaj jeszcze zrobię, patrzcie, pięknego screenka. A wam myślę, że mogę powoli podziękować, także w tym odcinku to było na tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia. A, i możecie napisać, czy chcecie na przykład Car Mechanic Simulatora teraz, czy Teardowna dalej, nie? Także tutaj piszcie śmiało, dzięki wielkie jeszcze raz za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia, elo i cześć.